Esta, esta. Tam na polu stoi krowa, cierpi, bo już pełna mleka, biegnie do niej Maciejowa, drogą jedzie dyskoteka. Jadą, jadą chłopcy, chłopcy radarowcy, niebieska czapeczka, przy boku pałeczka. Życie takie zna przypadki, jadą sobie za
A ja tu zostałam. Choć na balu z księciem tak bardzo tańczyć bym chciała. Lecz nie dla mnie stroje, nie dla mnie karoca. Oj, smutna, smutna jest dola sieroca.
To ja pukam, kochanie. Jestem waszą sąsiadką, lecz bywam tu bardzo rzadko, więc nie widziałaś mnie jeszcze. Słuchaj, moje dziecko, pokrótce się streszczę. Jestem stara, lecz byłam młoda i młodości mi twojej szkoda. Nie masz matki, masz złą macochę. O tym wszystkim słyszałam trochę. Chcę spełniać marzenia twoje, pożyczę ci stroje moje. Kopciuszku, są botki i suknia balowa, bo ja, wróżka, będę ciebie sponsorować. Ubierz się szybciutko, pomaluj starannie, niechaj świat się przyjrzy tak uroczej pannie. Lecz, lecz pamiętaj, nim północ wybije na wieży, masz do domu wrócić grzecznie jak należy. Zapamiętaj, co ci mówi wróżka, równo o dwunastej spadnie czar z Kopciuszka.
Nie do wiary! Co to? Zamiast starych butów złote pantofelki. Brylanty w diademie błyszczą jak sopelki. Suknia przetykana nicią srebrno-złotą. Wszystko takie piękne! Lecz mam iść piechotą?
I na to pomoże pałeczka magiczna. Mam tutaj dynię, będzie z niej kareta śliczna. Chodź.
Ciekawość budzi, kto jest najszczęśliwszym z ludzi, a ja mówię, że od Pana najszczęśliwszy los Furmana. Hej wio, hej ta wio, hej ta stary młody Jarek, hej wio, hej ta wio, hej ta wiśnia.
Jego królewska mość nadchodzi. Proszę wstać. Każdy przybyły gość ma przejść przez jego oblicze. Każda z młodych dziewoi ma się skłonić jak przystoi. Do której królewicz wyciągnie dłoń, niech ta dziewoja się zbliży doń. I nie w krótkim słowie o sobie mu opowie. Druga dowódcy floty. Prosimy bardzo dwie panny. Córka wdowy, panna Katarzyna, i druga to Hanna z Dobieszyna. Córka wdowy, panna Katarzyna, i druga to Hanna z Dobieszyna.
심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여자. 선어해. 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해. 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해. 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해.
그런 선어해. 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너 지금부터
오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일.
Słyszycie? Hej tam, hej, otwórzcie do pałacu wrota!
A kto to przyjechał?
Kto to?
Suknia piękna, złota. Diademy na włosa, złoto na trzewiczka.
Kto to?
Nieznana księżniczka!
No co, Kasieńko?
Jakaś księżniczka młoda!
No co, Kasieńko?
Mamo, popatrz, jakaś księżniczka wchodzi po schodach!
To nie księżniczka!
Kto to? Co za uroda! Jakie ma ręce, szyję, blask jaki od niej bije. Księżniczka czy królewna? Księżniczka, jestem pewna.
Tę pannę do tańca pochwycę. Takiej właśnie wciąż szukałem wszędzie. Ta mi się podoba, moją żoną będzie.
No nie, przepadło. Królewicz skinął głową, królewicz zmarszczył czoło, królewicz się uśmiechnął. Ciszej, bo nic nie słyszę.
Jesteś piękna i lekka, niczym z bajki wyśniona królewna.
Królewicz tańczy, to wprost nie do wiary. Nie ma chyba wdzięczniejszej pary. Wszyscy tańczyć przestali, oni sami zostali na sali.
Zegar bije, północ. Nie mam czasu do stracenia. Królewiczu, królewiczu, do widzenia. Wypuść mą dłoń ze swej dłoni.
Nie uciekaj! Zaczekaj! Dworzanie! Kto ją zatrzyma, ten ode mnie złoty pierścień dostanie!
Zegar Bije północ, żegnaj!
Co wy tam macie? Pantofelek złoty! Roześlę posłańców! Znajdą na pewno! Będzie moją żoną, będzie mą królewną!
Do rycerzy, do szlachty, do mieszczan król jegomość kieruje orędzie. Straż królewska poszukać ma wszędzie, a gdy znajdzie się właścicielka złotego pantofelka, w otoczeniu dam i rycerzy do pałacu sprowadzić ją należy. Uwaga, uwaga, panny okoliczne! Niech nasz królewicz szuka nieznajomej ślicznej. Co zgubiła bucik? Każda panna młoda, a na czyją stópkę pasuje trzewiczek, ta pójdzie do ślubu z naszym królewiczem.
Którąś pasuje, na ślub z królewiczem wnet ją przyszykuję.
A córeczki w jedwabne pończochy stopy swe przystroiły. Złoty pantofelek pchają z całej siły.
Nie wejdzie pięta! Wciśnij, wciśnij jeszcze trochę! Na pewno włożyłeś za grubą pończochę!
Nie, nie pasuje! Spróbuj ty, Kasieńko.
Na pewno pasuje, jesteś wszak ślicznotką!
Kombinuj, dziewczyno, nim twe wdzięki przeminą. Uśmiechaj się błogo, jeśli chcesz wyjść za mąż młodo. Kombinuj, dziewczyno, nim twe wdzięki przeminą.
Ach, nie wejdzie stopa! Na nic próżne żale!
Uśmiechaj się błogo, jeśli chcesz wyjść za mąż młodo.
Trzewiczek malutki nie pasuje wcale!
Mogę czekać długo na którąś z was. Ja mam na to czas, ja mam.
Więc nadaremnie szukam od samego rana. Czy się w Besku znajdzie księżniczka wybrana?
Strażnicy ruszają dalej. Przy kuchni się zatrzymali.
Jest tu moja córka, którą zwą Kopciuszkiem. Niech przymierzy trzewiczek na swą małą nóżkę.
Chyba ci się, mężu, w głowie pomieszało! Kopciuszek! <laughs> Księżniczką! <laughs> Tego brakowało!
Czy to służka, czy szlachcianka, my bez skazy wykonamy królewskie zadania.
Jam, panowie, sierota, gdzież mi do pantofelka ze złota?
Nie możemy ci, panienko, wierzyć. Pantofelek złoty musisz przymierzyć.
Niech przymierzy, jeśli ma ochotę.
Nie do wiary! Pantofelek pasuje!
Zawsze głosu serca. Kiedy byłem, kiedy byłem dużym chłopcem, wziął mnie ojciec, wziął mnie ojciec i tak do mnie rzekł. Głosem serca się nie kieruj, tylko głosem.
Pobłogosław, pani matko, bo wkrótce już będę mężatką. Nie gniewajcie się, moje siostrzyczki, podaruję wam złote trzewiczki i z obu was uczynię królewskie ochmistrzynie.